Teraz jeszcze parę słów o noszeniu i przede wszystkim zdejmowaniu rękawiczek w sytuacjach codziennych, takich jak zakupy. Jeśli mamy założone rękawiczki, musimy pamiętać, żeby pod żadnym pozorem nie dotykać w tych rękawiczkach twarzy ani innych odsłoniętych części ciała. No i żeby bezpiecznie zdjąć rękawiczki, musimy zrobić to w taki sposób, żeby tej zewnętrznej, potencjalnie zanieczyszczonej powierzchni nie dotknąć naszą skórą. Proszę spojrzeć. Łapiemy rękawiczkę od tej strony i przeciągamy na lewą stronę. Podobnie robimy z drugą. Nieosłonięty palec wkładamy tutaj do środka i naciągamy rękawiczkę. Teraz taki pakiet możemy bezpiecznie wrzucić do kosza.